Temat okresu wypowiedzenia. Trochę teorii i trochę przykładów. Nie będzie ich dużo, ponieważ okres wypowiedzenia liczy się dosyć dobrze i łatwo. Po pierwsze musimy sobie powiedzieć, z jakich umów o pracę możemy skorzystać. I są to następujące rodzaje umów. Umowa o pracę na czas nieokreślony, umowa o pracę na czas określony, w tym umowa na zastępstwo i umowa o pracę na okres próby. Pierwszym sposobem rozwiązania umowy o pracę jest oświadczenie jednej ze stron z zachowaniem okresu wypowiedzenia, czyli rozwiązanie umowy o pracę za wypowiedzeniem. Długość okresu wypowiedzenia zależy oczywiście od tego, jak długo pracownik jest zatrudniony u danego pracodawcy. I tutaj bardzo ważne, nie wlicza się okresów zatrudnienia u poprzednich pracodawców, tylko ten jeden konkretny pracodawca. I te okresy mogą wynosić dwa tygodnie, jeśli pracownik był zatrudniony krócej niż sześć miesięcy, jeden miesiąc, jeżeli pracownik był zatrudniony dłużej niż sześć miesięcy i trzy miesiące, gdy pracownik był zatrudniony trzy lata, co najmniej trzy lata. Do okresu zatrudnienia, od którego należy liczyć długość okresu wypowiedzenia, wlicza się łączny okres pracy u danego pracodawcy. Nie mają znaczenia przerwy między kolejnymi umowami o pracę oraz ich rodzaj. W przypadku umowy o pracę na czas określony przy ustalaniu długości okresu wypowiedzenia uwzględnia się wszystkie dotychczasowe okresy zatrudnienia pracownika u danego pracodawcy. Pierwszy przykład. Pracownik pracował u pracodawcy cały czas tego samego od pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Aktualnie posiada umowę o pracę obowiązującą od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a dziś jest pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. W takiej sytuacji dla ustalenia okresu zatrudnienia pracownika należy zsumować pełne, nieprzerwane miesiące jego zatrudnienia na podstawie tych umów, które wynoszą łącznie trzydzieści siedem miesięcy, czyli ponad trzy lata. Zatem okres wypowiedzenia wynosi tego pracownika trzy miesiące. Dlatego, że pracował od pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pełne dwa lata, zatem dwadzieścia cztery miesiące. Następnie pracował przez cały rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jest to kolejne dwanaście miesięcy, razem trzydzieści sześć i jeszcze pracował przez cały styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego, razem trzydzieści siedem miesięcy. Jest to więcej niż trzy lata, więc okres wypowiedzenia jest trzymiesięczny. I tutaj taka uwaga, okres wypowiedzenia obejmujący tydzień lub miesiąc lub ich wielokrotności kończy się odpowiednio w sobotę lub w ostatnim dniu miesiąca. Umowa o pracę na czas określony lub umowa na zastępstwo. Umowa ta rozwiązuje się z upływem czasu, na jaki została zawarta. Okres wypowiedzenia umów na czas określony czy umów na zastępstwo jest taki sam jak w przypadku umów na czas nieokreślony. Umowa na okres próby. Umowa może zostać rozwiązana z upływem terminu, na jaki została zawarta. Wystarczy jej nie przedłużać, a automatycznie rozwiązuje się i w żaden sposób nie łączy już stron.
Można ją jednak rozwiązać wcześniej z zachowaniem okresu wypowiedzenia, który wynosi trzy dni, jeśli ta umowa była zawarta na okres krótszy niż dwa tygodnie, jeden tydzień, jeśli ta umowa była zawarta na czas dłuższy niż dwa tygodnie i dwa tygodnie, jeśli umowa była zawarta na trzy miesiące. Przechodzimy do okresu wypowiedzenia liczonego w miesiącach. Moment rozpoczęcia biegu wypowiedzenia to pierwszy dzień kalendarzowy miesiąca następującego po miesiącu, w którym zostało złożone wypowiedzenie. Okres wypowiedzenia kończy się zatem zawsze z ostatnim dniem miesiąca, niezależnie czy ten miesiąc ma dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści czy trzydzieści jeden dni. Trwa on zawsze pełne miesiące. I taki przykład. Pracownik zatrudniony w przedsiębiorstwie jeden rok, okres wypowiedzenia wynosi w tym przypadku jeden miesiąc, złożył wypowiedzenie dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W takiej sytuacji to od pierwszego lutego rozpocznie się liczony okres wypowiedzenia, a skończy się ostatniego dnia tego miesiąca, czyli ostatniego dnia lutego, w tym przypadku dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Czyli nie ma znaczenia, że złożyliśmy wypowiedzenie dwunastego stycznia. Równie dobrze mogliśmy to zrobić pierwszego, drugiego, piątego, dwunastego i trzydziestego. Okres rozpoczęcia liczenia jest pierwszy dzień następnego miesiąca, czyli pierwszego luty, a koniec ostatni dzień tego miesiąca, czyli dwudziestego ósmego luty. Teraz okres wypowiedzenia liczony w tygodniach. Momentem rozpoczęcia biegu wypowiedzenia jest pierwsza niedziela następująca po dniu złożenia wypowiedzenia. Okres wypowiedzenia kończy się po upływie jednego lub dwóch tygodni kalendarzowych, dlatego to sobota jest zawsze ostatnim dniem okresu wypowiedzenia. I takie dwa przykłady. Pracownik złożył wypowiedzenie i przyjmujemy, że pracował w organizacji pięć miesięcy, zatem jego okres jest dwutygodniowy. Złożył je w środę dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To jego okres wypowiedzenia kończy się nie po upływie dwóch tygodni, czyli w środę dwudziestego szóstego stycznia, ale w sobotę dwudziestego dziewiątego stycznia, ponieważ liczone jest to od niedzieli do soboty. I drugi przykład. Pracownik złożył wypowiedzenie piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i miał zawartą umowę na okres próby na trzy miesiące, czyli okres wypowiedzenia dwutygodniowy. Wypowiedzenie rozpoczyna swój bieg w niedzielę szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Okres wypowiedzenia skończy się zatem dwudziestego dziewiątego stycznia. Oczywiście inaczej jest, jeżeli okres wypowiedzenia liczony jest w dniach. Za pierwszy dzień wypowiedzenia, czyli od momentu, kiedy liczymy wypowiedzenie, uznaje się pierwszy dzień roboczy, który następuje po dniu doręczenia wypowiedzenia. Przy określeniu momentu, w którym okres wypowiedzenia liczonego w dniach roboczych zaczyna swój bieg, bierze się pod uwagę wszystkie dni poza niedzielami i dniami świątecznymi, łącznie z dniami dodatkowo wolnymi od pracy, czyli zazwyczaj sobotami.
I taki przykład. Pracownik zatrudniony na umowie na okres próby od dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na dwa tygodnie złożył wypowiedzenie piętnastego stycznia. Bieg wypowiedzenia rozpoczyna się siedemnastego stycznia, ponieważ szesnastego stycznia jest to niedziela. Ostatnim dniem wypowiedzenia będzie zatem dwudziestego stycznia. Od każdej reguły są jakieś wyjątki i mamy taki wyjątek też tutaj. Stanowisko związane z odpowiedzialnością materialną za powierzone mienie. Jeżeli pracownik jest zatrudniony na takim stanowisku, czyli związanym z odpowiedzialnością materialną za powierzone mienie, strony mogą ustalić, mogą, nie muszą, w umowie o pracę dłuższy okres wypowiedzenia i one mogą wynosić jeden miesiąc, jeżeli pracownik był zatrudniony krócej niż sześć miesięcy i trzy miesiące, jeśli pracownik był zatrudniony co najmniej sześć miesięcy. Jeżeli dochodzi już do wypowiedzenia, bardzo ważnym tematem jest przyczyna wypowiedzenia. Pracownik nie jest zobowiązany do poinformowania pracodawcy o powodach wypowiedzenia umowy. Natomiast pracodawca, który wypowiada pracownikowi umowę o pracę na czas nieokreślony, ma taki obowiązek i musi zamieścić w oświadczeniu przyczynę tego wypowiedzenia. Przy czym przyczyna ta musi być prawdziwa i konkretna. Ostatni temat, jaki poruszymy, to zwolnienie na poszukiwanie pracy. Jeżeli to pracodawca dokonał wypowiedzenia pracownikowi, przysługuje zwolnienie na poszukiwanie pracy. Jeśli okres wypowiedzenia wynosi dwa tygodnie lub jeden miesiąc, to przysługują dwa dni robocze. Jeżeli okres wypowiedzenia wynosi trzy miesiące, to tych dni wolnych jest trzy. Zatem, aby przysługiwały w ogóle dni wolne na poszukiwanie pracy, okres wypowiedzenia musi trwać co najmniej dwa tygodnie. Dziękuję.